Mania. Jak rozpoznać? Stan maniakalny to jeden z kluczowych elementów choroby afektywnej dwubiegunowej. Jest to okres, w którym nastrój osoby znacząco wzrasta, często do poziomu euforii, pobudzenia lub drażliwości. Mania nie jest zwykłą dobrą energią czy chwilowym przypływem entuzjazmu. To poważny epizod psychiczny, który wpływa na myślenie, ocenę sytuacji i codzienne funkcjonowanie. Jak rozpoznać stan maniakalny? Przede wszystkim zwracamy uwagę na nietypowe dla danej osoby zachowania. Jednym z najczęstszych sygnałów jest nadmierna energia. Chory może mówić bardzo szybko, przeskakiwać z tematu na temat i mieć trudność z utrzymaniem uwagi. Często pojawia się zmniejszona potrzeba snu. Osoba w manii może spać 2 lub 3 godziny, a mimo to czuć się pełna sił i gotowa do działania. W manii widoczne są także impulsywne decyzje. Mogą to być nieprzemyślane wydatki, ryzykowne zachowania, nagłe pomysły, które wydają się genialne, choć w rzeczywistości są trudne lub nierealne do wykonania. W skrajnych przypadkach pojawia się przekonanie o własnych wyjątkowych zdolnościach czy specjalnej misji. To sygnał, że epizod maniakalny jest poważny i wymaga natychmiastowej pomocy specjalisty. Co może być przyczyną wystąpienia manii? Choroba afektywna dwubiegunowa ma podłoże biologiczne. To zaburzenie związane z funkcjonowaniem układu nerwowego, a na nawrót manii wpływać mogą czynniki takie jak przewlekły stres, nieregularny sen, używki, a także niestosowanie leków zaleconych przez lekarza. Warto pamiętać, że osoba chorująca nie wywołuje manii z własnej winy. To proces, który rozwija się stopniowo, często niezauważalnie na początku. Jak radzić sobie ze stanem maniakalnym? Najważniejsze jest wczesne reagowanie. Jeśli ktoś zauważa u siebie lub u bliskiej osoby pierwsze oznaki manii, powinien jak najszybciej skontaktować się z psychiatrą. W chorobie dwubiegunowej kluczową rolę odgrywa farmakoterapia. Leki stabilizujące nastrój pomagają kontrolować epizody i zapobiegać nawrotom. Równie ważne jest prowadzenie regularnego trybu życia. Stałe pory snu, unikanie używek i dbanie o codzienny rytm dnia. Pomocne bywa także prowadzenie dziennika samopoczucia, aby łatwiej wychwycić pierwsze zmiany nastroju. Wsparcie bliskich również jest nieocenione. Osoba w manii może nie zdawać sobie sprawy z tego, że jej zachowanie staje się ryzykowne. Spokojna rozmowa, obserwacja i pomoc w kontakcie z lekarzem mogą znacząco wpłynąć na bezpieczeństwo chorego. Epizody maniakalne da się skutecznie leczyć. Dzięki odpowiednim metodom terapeutycznym, lekarskiej opiece i świadomemu podejściu zarówno osoby chorującej, jak i jej otoczenia, można utrzymać stabilność nastroju i prowadzić satysfakcjonujące, bezpieczne życie. Zrozumienie manii to pierwszy krok do skutecznego radzenia sobie z chorobą afektywną dwubiegunową.